Mi się obraz zawiesił. O, teraz chyba jestem. Jestem. Dzień dobry, dzień dobry. Ania Urban z tej strony. Dzisiaj ciąg dalszy problem, problemów cukrzycowych, powikłania i powikłania pod tytułem kwasica ketonowa. Brzmi to strasznie i no, nie jest to przyjemne ani sympatyczne doznanie. Zastanow- zastanowimy się, kto może mieć, komu się może przydarzyć, w jakich sytuacjach, jak sobie radzić, co sobie, co sobie dodać do żywienia, co sobie odjąć. Mam nadzieję, że dosłuchacie do końca i sami się przekonacie, czy jesteście w strefie zagrożenia tej kwasicy ketonowej, czy nie. Zajmuję się, zajmuję się prowadzeniem zajęć na sprawny kręgosłup, jestem naturopatką, robię skany organizmu, jestem nauczycielką, przyroda, biologia, geografia, a to są wiadomości zdrowotne, jak co czwartek, godzina dziewiętnasta. Słuchasz na własną odpowiedzialność, stosujesz na własną odpowiedzialność, korzystasz lub nie, w zależności od twoje, twojego stanu wiedzy. Tak zarządzasz swoim czasem albo swoją wiedzą. Także no muszę to powiedzieć, że na własną odpowiedzialność. Porada taka niekoniecznie medyczna. Ok. Komu się przydarza ta kwasica ketonowa? Osoby, jak już tem-, w temacie jesteśmy cukrzycy, no to wiadomo, że osobom z cukrzycą, z jedynką i z dwójką. W jakich momentach? W momencie, kiedy my mamy za dużo w organizmie glukozy, a za mało insuliny. Jak to, jak do tego może dojść? Na przykład długo, dużo zjemy, za mało podamy sobie dawkę insuliny i okaże się, że mamy za dużo glukozy we krwi. Za dużo glukozy we krwi i glukoza nie może wejść do komórek, bo nie ma odźwiernego, czyli nie ma insuliny, która otworzy drzwi do komórki i powie: zapraszam cię glukozo, wejdź, dostarcz naszemu właścicielowi i jego komórkom e, energii do życia. Więc jeżeli insuliny nie ma, odźwiernego nie ma, insuli-, glukoza sama do komórki nie wejdzie, tylko zostaje we krwi i krąży w żyłach po naszym ciele. Dlaczego to jest takie niebezpieczne? Ponieważ będzie powodowała stany zapalne żył od środka, będą te żyły się w tych chropowatych miejscach, takich nadciętych, nadniszczonych, będą się gromadziły złogi złego cholesterolu, wapń może być, wszystkie te śmieci, które mamy we krwi, a nie zostają usunięte, w związku z czym one się tam przyczepiają, zostają i zasklepiają żyłę, zwężają, zamykają jej światło i niestety powtórzę to, co było na ostatnich, na ostatnim spotkaniu, doprowadzamy się do udaru, do wylewu albo do zawału. W związku z czym Jeżeli nie ma możliwości otwarcia komórki, czyli nie ma insuliny i zaproszenia glukozy do środka, organizm zaczyna ko- korzystać z nadmiaru tłuszczu, czyli tłuszcz zaczyna szybko się rozkładać i ciała ketonowe jako produkt uboczny zaczynają wychodzić z naszego tłuszczu. Przypomnę, że tłuszcz przy nadwadze u osób z cukrzycą jest traktowany jako taki dodatkowy narząd wewnętrzny. No i wtedy jest uruchamiany ten dodatkowy narząd wewnętrzny, ale jest skutek uboczny taki, że pojawiają się ketony, a ketony niestety mają odczyn kwaśny. W związku z tym zakwaszają nam krew. Jak krew jest zakwaszona, nie funkcjonuje normalnie, może uszkodzić nam bez pomocy naszej organy i o tym za chwilę powiem. Żeby nie dopuszczać do takiej sytuacji, należy pić chlorofil, tu Wam pokażę, cytrynkę z wodą, ponieważ będzie zmieniać pH. Będzie zmieniać pH, będzie odkwaszać. Kiedy dochodzi do tej kwasicy jeszcze dodatkowo, musimy mieć wysoki cukier powyżej dwustu pięćdziesięciu i to nie będzie tak pięć, dziesięć minut, godzinę, dwie, tylko naprawdę dłuższy okres czasu. Wtedy zaczną się pojawiać kłopoty. I co my możemy zrobić, żeby uniknąć tych... O, dzień dobry Pani Jolu. <laughs> Powiadom-, powiadomił już chyba Facebook, że już jestem. I co my możemy zrobić, żeby pozbyć się, czy zapobiec tej ketozie? Oczywiście sprawdzamy poziom cukru. Jeżeli widzimy, że coś nie zjadłyśmy na czas, nie zjedliśmy na czas, za dużo wysiłku włożyliśmy w jakąś czynność, więcej niż zazwyczaj, podaliśmy sobie za mało insuliny albo zapomnieliśmy, przegapiliśmy czas dawkowania. Nie pijemy, nie piliśmy, nie uzupełniamy płynów, nie rozrzedzamy krwi i wtedy możemy myśleć o tym, być czujnym, z tyłu głowy lampka się powinna włączyć, że tak się może, coś się może dzisiaj wydarzyć, tak? Co jeszcze możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć, że oddajemy za często mocz, ponieważ organizm będzie się chciał oczyścić z nadmiernej ilości glukozy, w związku z czym będzie się starał ją za wszelką cenę wyrzucić, no i będzie się domagał wyrzucenia jej przy pomocy moczu. Będziemy oddawać więcej moczu niż pijemy, w związku z czym będziemy czuć w gardle taką suchość w ustach. Często cukrzycy mówią, że ciągle mają sucho w ustach. No to właśnie z tego powodu. Jeżeli już czujemy tą suchość w ustach, to może być nam słabo, możemy mieć zawroty głowy, bóle głowy, spadek ciśnienia, A, i w aptece jest taki dostępny test na poziom glukozy i ciał ketonowych. Więc jeżeli nie jesteśmy do końca pewni, czy to to, to możemy sobie zrobić mm, po prostu test z apteki. Ok. W jakich przypadkach ten test można y, sprawdzać? Jeżeli glikemia, czyli przekroczy, przekroczy we krwi dwieście pięćdziesiąt, jeżeli mamy złe samopoczucie, tak nam jest słabo, nie za zbytnio, przeżyliśmy nagle silny stres, w związku z czym też warto wtedy. Przy po wysokich porannych cukrach i regularnie, jest, jeżeli jesteśmy w ciąży. Tutaj przy, tutaj przy takiej sytuacji, że o, dzień dobry Krysiu, już widzę w komentarzu, ok. Jeżeli jesteśmy też w ciąży i jeżeli wiemy, że mamy taki problem, że czasem nam te ciała ketonowe będą skakały, w związku z czym wykluczamy dietę ketonową, nie ketogeniczną, nie używamy, nie korzystamy z takiej diety, bo wiem, że osoby z nadwagą chcą się za wszelką cenę odchudzić. Można innymi sposobami, z tej diety nie korzystamy, ponieważ wątroba przy dużej ilości tłuszczu, a małej ilości węglowodanów będzie dodatkowo wytwarzała ketony, które znowu nam zakwaszą krew. No i koło się tak niestety będzie, niestety będzie nam się zamykało. Jeżeli mamy powyżej, przekroczymy cukier dwieście pięćdziesiąt, to jesteśmy na pompie insulinowej, to sobie dorzucamy, do, dostarczamy do organizmu mm, insulinę penem w okolicach brzucha, bo tam jest najlepsza wchłanialność, najgorsza jest na pośladkach. Szybko, żeby dostarczyć insulinę, jak już czujemy, że jest nie za zbytnio, to właśnie w okolice brzucha. Jeżeli nie reagujemy, jeżeli jesteśmy obojętni na taką sytuację, czy nie bardzo na, nam się chce pilotować tą naszą chorobę, bo cukrzyca jest taką chorobą, którą trzeba często i pod, mieć pod kontrolą, no to niestety będą nam się niszczyły organy wewnętrzne, na przykład serce, na przykład układ wydalniczy w postaci nerek, wątroby, trzustki i tego trzeba będzie bardzo pilnować. I w, w ciąży, kiedy się należy zaniepokoić, jeżeli mamy powyżej czterystu, natomiast tu na ciąży nie będę się skupiać, ponieważ osoby ciężarne są pod opieką lekarzy, lekarza i lekarz na pewno wyjaśnia po kolei wszystko, co trzeba jeść, jak utrzymywać poziom cukru i tak dalej, więc ja tutaj nie będę wchodzić w kompetencje. Natomiast będę apelować do osób ciężarnych i nieciężarnych o picie wody z chlorofilem, jeżeli jest taka sytuacja, i witaminą C, żeby zmienił, zmieniła krew P H, rozrzedziła, doprowadziła do krwiobiegu wodę, ponieważ no, potrzebne jest rozrzedzenie. Naczynia krwionośne, niestety te małe, włosowate, się zatykają. One nie mają takiej przepustowości. Jeżeli mamy gęstą krew, jak dżem czy galareta i po prostu na siłę musimy ją przepchnąć. Jakie mogą być objawy rozwijające się kwasicy? Będą podobne do zatrucia pokarmowego, czyli będziemy mieć bóle brzucha, nudności, wymioty i to już jest sygnał, żeby pić wodę. Jeżeli nie możemy dużymi łykami, bo będą wymioty, to po prostu małymi łyczkami, tak jak przy wirusie rota, żeby jednak organizm przyswajał, ponieważ doprowadzimy do odwodnienia organizmu i znowu będzie problem, bo nie będzie jak wyrzucić glukozy, i będzie nadmierne znowu pragnienie i takie koło znowu się będzie zataczało. Zmęczenie będzie, osłabienie. Jak jeszcze możemy poznać? Czasami ktoś rano wstaje albo stoi koło nas i ma zapach z buzi acetonu. Taki ostry, kwaśny zapach jak zgniłych jabłek. To jest, aceton jest jednym z ketonów i on się najczęściej zbiera w płucach. W związku z czym niestety płuca też się będą chciały oczyścić, więc będą wyrzucały z powietrzem z, z wszystkie toksyny z płuc, łącznie z tym acetonem, z tymi ketonami, żeby pomóc organizmowi w oczyszczeniu. Dobrze. I jak można jeszcze rozpoznać taką osobę? Będzie miała czerwone policzki, rumień na twarzy, taki kwasicowy. Pojawiać się będzie siatka takich naczyń rozszerzonych, krwionośnych. Będzie w takim skrajnym etapie dochodziło do zaburzenia świadomości, ponieważ niestety te toksyny będą działały na mózg, będą zatykały naczynia krwionośne mózgu, one są bardzo cienkie, jeszcze cieńsze niż włos, w związku z czym niestety tak może się zdarzyć, że po prostu od pięciu do dziesięciu procent osób schodzi. Są to przypadki śmiertelne, w związku z tym trzeba bardzo ostrożnie z tą chorobą postępować. Rodzina musi mieć dużą świadomość, znajomi muszą wiedzieć, że my mamy cukrzycę dla naszego bezpieczeństwa, ja tak myślę. Jeżeli ktoś nie chce ujawniać swoich chorób, no oczywiście nie musi. Natomiast dla bezpieczeństwa warto by było. Kiedy my jeszcze jako cukrzyk musimy myśleć o sobie, żeby reagować w momencie, kiedy nasz organizm zostanie zaatakowany przez zatrucie. My mamy wymioty, my mamy oczyszczanie odbytem, wtedy oczywiście spada poziom wody w organizmie, odwadniamy się. Kiedy jesteśmy przeziębieni, atakują nas wirusy różnego rodzaju, bakterie, grzyby, czasami jest drożdżyca przewodu pokarmowego i to też różnie na to reagujemy.
Wtedy najczęściej powinniśmy już sprawdzać poziom cukru, poziom glukozy we krwi i oczywiście dostosowywać do tego, do tej sytuacji poziom insuliny, którą sobie podajemy i oczywiście odpowiednie picie, żywienie i ruch. To są takie najprostsze metody. Brzmią prosto, wykonanie jest dużo trudniejsze. Wiem, ponieważ prowadziłam dzieci w szkole z pompą insulinową, czasem różnie bywało. Czasem dziecko trzynastoletnie jeszcze nie jest w stanie na tyle, żeby sobie samodzielnie to wszystko obsłużyć, przeliczyć, pomyśleć, na której przerwie zjeść śniadanie. Nie jest to wbrew pozorom takie proste. Jest to choroba taka bardzo wiążąca człowieka z ciągłym sprawdzaniem się, kontrolowaniem, chyba że już wejdzie to nam w nawyk, albo mamy po prostu lajtowe podejście do życia i niekoniecznie zawracamy sobie tym głowę. Na dzisiaj to będzie wszystko. Jeżeli, aha, jeszcze taka ważna wiadomość. Jeżeli robię skany organizmu, to u osób z cukrzycą, czy z jedynką, czy z dwójką, zawsze są niedobory. Nie, nie spotkałam osoby z cukrzycą, która by miała wszystkie witaminy, minerały super na poziomie mm, prawidłowym. Najczęściej są niedobory cynku, magnezu, mm, czasem żelazo spada, y, witamina C bardzo czas, często spada, y, witamina E. Ale żeby sobie to wszystko uzupełnić, potrzebna jest wiedza, czego nam brakuje. Ponieważ organizm jest takim urządzeniem sprytnym, nasz, człowieka, zwierząt, że my praktycznie jesteśmy w stanie sami siebie naprawiać, pod warunkiem, że my dostarczamy wszystko to, co nasz organizm potrzebuje. Woda, słońce, ruch, witaminy, minerały, około dziewięćdziesięciu składników na dobę potrzebuje komórka do normalnego funkcjonowania. Ona wtedy jest w stanie normalnie wydatkować energię, normalnie się rozmnażać, przekazywać dalej materiał genetyczny i my jesteśmy w stanie wtedy długo żyć. Natomiast jeżeli są niedobory i przez lata te niedobory funkcjonują, no znaczy my, my jedziemy na takich oparach, nie funkcjonujemy, stąd się biorą różnego rodzaju choroby, bo jest to sytuacja taka nie za zbytnio normalna dla organizmu. To tak jakbyśmy w samochodzie nie wymieniali łożysk i oczekiwali, że będziemy nim jeździć zawsze sto dziesięć. No niestety tak się nie da. Łożyska się zdzierają, zdzierają, nie wymieniamy, nie wymieniamy. Wiadomo, że w końcu coś się wydarzy. Tak samo jest z naszym organizmem. Nie dokładamy, nie inwestujemy, nie naprawiamy, nie mamy takiego funduszu jak na samochód remontowego, czy funduszu remontowego jak na mieszkanie. My nas dla siebie nie przewidujemy, większość, dziewięćdziesiąt procent osób nie przewiduje funduszu remontowego dla swojego organizmu. W związku z tym, jak nam się posypie organizm, to my jesteśmy bardzo zdziwieni, zaskoczeni, ale dlaczego, nie?
Już tam wszystko robię dobrze, a to tak wyszło nie za bardzo. Więc też zachęcam do takich, do tworzenia sobie takich funduszy remontowych dla swojego organizmu, przeznaczania dla siebie czasu, relaksu, odpoczynku, finansów na to, żeby mieć na zdrowie. Po prostu wtedy wydajemy mniej na leczenie. Profilaktyka jest najtańsza, zawsze będę o tym mówić, ponieważ kupowanie podstawowych rzeczy do jedzenia w lepszym sklepie niż niekoniecznie w najtańszych zawsze będzie plusowało, jeżeli chodzi o wasze zdrowie i podciągało go do góry albo przynajmniej nie ściągało w dół. Także zapraszam też na badania, jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć, jaki poziom jakich witamin, czy minerałów, czy zakwaszenia organizmu jest, no to zapraszam. Miłego tygodnia Wam życzę, mam nadzieję, że słońce dopisze i jeszcze grzyby będą, bo wiem, że część osób już się wybiera. Miłego tygodnia, do zobaczenia.